Witam widzów telewizji Magnes. Nazywam się Elwira Sosnowska. Ci, którzy oglądali program Jej portret zrealizowany przez telewizję Magnes, wiedzą, że zajmuję się malarstwem. Dziś chciałabym zaprosić wszystkich zainteresowanych na wystawę moich obrazów i rysunków, również pod tytułem Jej portret. Tematyka prac jest bardzo zróżnicowana, od postaci, pejzaży i abstrakcji. Wernisaż odbędzie się 25 kwietnia o godzinie 17 w sali konferencyjnej w Urzędzie Gminy w Łukowie. Wystawę będzie można oglądać do końca czerwca. Serdecznie zapraszam.